Dziesięć lat po Nocy Żywych Trupów w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym ukazuje się druga część legendarnej trylogii George'a Romero Świt Żywych Trupów. Film opowiada historię czwórki bohaterów Petera, Rogera, Stevena i Francine, którzy próbując przetrwać apokalipsę zombie, znajdują schronienie w wielkim centrum handlowym. George Romero wpadł na pomysł napisania scenariusza do kontynuacji Nocy Żywych Trupów, gdy wraz z przyjacielem spacerował po centrum handlowym Monroeville Mall i to miejsce stało się później głównym planem zdjęciowym Świtu Żywych Trupów. Zdjęcia odbywały się w nocy po zamknięciu centrum handlowego.
Romero napisał scenariusz Świtu Żywych Trupów w Rzymie, gdzie udał się na zaproszenie Dario Argento, włoskiego reżysera horrorów, który zaproponował mu współpracę. Casting odbył się w Nowym Jorku, chociaż część obsady Romero miał już w głowie. Byli to ludzie, których gdzieś w trakcie swojej filmowej kariery poznał. David Emge i Scott H. Reiner pracowali w tej samej restauracji w Nowym Jorku. George Romero wszedł do lokalu, poprosił o rozmowę i zapytał, czy byliby zainteresowani udziałem w jego nowym filmie o żywych trupach. Ken Foree to znajomy Dwayna Johnsona, który zagrał rolę Bena w Nocy Żywych Trupów. Natomiast Gaylen Ross zdobyła rolę na tradycyjnym castingu. Wcześniej nie grała w żadnym filmie.
Film otrzymał widocznie większy budżet, który przełożył się na zupełnie nową, większą lokację, lepsze efekty specjalne, charakteryzację, zdjęcia i ogólny rozmach produkcji. Przy realizowaniu filmu pomogli również mieszkańcy Pittsburgha. Można ich zobaczyć między innymi w scenie, w której bohaterowie przelatują śmigłowcem nad drogą, obserwują mobilizację ludności cywilnej i służb mundurowych. Co ciekawe, wojsko, Gwardia Narodowa oraz ich sprzęt były prawdziwe. Twórcy nie mieli problemu, żeby znaleźć chętnych do zagrania żywych trupów, biorąc pod uwagę fakt, że płacili ludziom dolara za noc zdjęciową. A może przekonała ich darmowa kawa i pączki? Gang motocyklowy też był prawdziwy. W sumie jaki gang odmówiłby pojeżdżenia motocyklem po centrum handlowym?
Praca na planie była dla wszystkich wielkim świętem. Widać to doskonale w efekcie końcowym. Wiele scen powstało spontanicznie, a film ma bardzo dużo scen humorystycznych. Charakteryzacją zajął się ponownie genialny Tom Savini. Trafiła mu się również niewielka, acz ikoniczna rola. Ponieważ w przeciwieństwie do Nocy Żywych Trupów ten film miał być kolorowy, Tom uznał, że zombie będą szare. I właśnie na taki kolor malowano skórę statystów. Przyznał później, że to nie był dobry pomysł, ponieważ zombie przybierały w niektórych ujęciach niebieski, a w innych zielony odcień.
Film, podobnie jak pierwsza część, porusza wiele ważnych tematów. Na początku filmu uwaga widzów zostaje skierowana na kwestię znaczenia mediów w budowaniu nastrojów społecznych. W czasach kryzysu zarówno media, jak i rząd są bezsilne i stwarzają jedynie iluzję rozwiązywania problemu. Następnie w bezpośredni sposób poruszony zostaje temat rasizmu i podejścia władz do ludzi z nizin społecznych. Wracają też wątki szacunku do zmarłych. Głównym tematem filmu jest jednak tak zwana subkultura galerii handlowych. Krytyka konsumpcjonizmu od momentu dotarcia do centrum handlowego jest widoczna niemal na każdym kroku. Temat ten jest dzisiaj bardziej aktualny niż w czasach powstawania filmu.
Sam Romero powiedział, że żywe trupy są w jego filmach ludźmi. Nic bowiem nie zagraża człowiekowi tak, jak drugi człowiek. Romero krytykuje pogarszające się interakcje międzyludzkie, brak zrozumienia, empatii i szacunku do drugiego człowieka. Żywe trupy ciągną do centrum handlowego, bo pamiętają, że to miejsce było kiedyś dla nich ważne. Chęć konsumpcji, tutaj bardzo dosłowna, jest tak silna, że pokonuje śmierć. Życie jest cudowne, ale ludzie żyją zaślepieni przedmiotami, które ostatecznie nie mają dla nich znaczenia.
Film miał zakończyć się śmiercią głównych bohaterów. Peter miał strzelić sobie w głowę, a Francine włożyć głowę w wirnik śmigłowca. Ostatecznie Romero zrezygnował z tych pomysłów i dał widzom inne, optymistyczne zakończenie.
Yeah, and I love to work collaboratively. Um, you have twenty people in a room, you want to hear their ideas. Some people
Świt Żywych Trupów to mój ulubiony film całej trylogii i definitywne dzieło o żywych trupach. Nawet jeśli moja ocena jest podyktowana olbrzymim sentymentem. Już nigdy nie powstanie lepszy film o żywych trupach.
They're still here.
They're after us. There's no more room in hell. What? When there's no more room in hell, the dead will walk the earth.